Dzień dobry widzowie, z tej strony Kasper Sobota na moim kanale. Gramy dzisiaj w Ukraść Brainrot. I dzisiaj jest event, więc polecam dołączyć.
Tyle dobrego.
I mam Los Crocodilos.
Od narodzenia Antosia to gdzieś
I jakoś za kilka, no nie wiem kiedy, ale kiedyś na pewno.
chodziła wśród zmysłów.
Ale nie no, jakoś za 20 minut będzie w ogóle. Bo nie gadali, nie pisali nic.
Cześć, moja partnerko. Cieszę się, że jesteś uśmiechnięta i że znalazłaś dla mnie chwilę.
Chyba, albo po prostu tutaj nie będę to się rozwalę.
Antosia, jak się czujecie?
Flui, flue. Nie penguin jest bla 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 bla. Dobra.
Między łódkami
Oj, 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 la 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 la.
Żyła i zadzwoniła na 112.
Nie chcę się nic.
Patrol?
Próbowali mnie okraść moi koledzy.
Był tam kiedyś ze mną poprosił, żeby panowie nie ogłosili
Bo mi zazdrościli tego Los Crocodilos.
Chyba do niej?
I chcieli go na necie sprzedać za kilka tysięcy.
Zaczęli mu dokuczać i
Ich popierdoliło, kurna!
o tym mówił.
Ich popierdoliło, kuźwa. Patrz!
I ci ostatnio
Cavallo virtuoso, cavallo virtuoso.
Już to zgłosiłam. Zrobię wszystko, żeby za to odpowiedziała.
Dobra. Dobra, dobra. Nie, nie chcę mi się. Nie mam na YouTube. Nie, jak ktoś chce ze mną zagrać, to proszę dodawać.
I zestaw klocków
Albo po prostu na komentarz. Niech, albo komentarz. No to nie, jak inaczej też możecie pisać w komentarzach, jak macie nick, a ja was będę dodawał, albo po prostu mnie dodajcie.
Do zobaczyska.
I chyba jednego przypadkiem nie zaakceptowałem, więc jak ktoś tego, którego nie zaakceptowałem, to ogląda, to sorry, bardzo sorry. I pozdrawiam cię. No dobra, ale pół godziny będziemy tu czekać. Czekaj, to ja sobie nabiję to 100. Kurna, chcieli mnie okłamać. Nie dla psa kiełbasa! Nie dla psa! <laughs> Bombardiro, krokodilo,
Uda mi się skompletować męstwo wzrostu.
Bombardiro, krokodilo, nie. No zaraz będziemy musieli podładowywać tablet, bo mam 13%. I napiszcie w komentarzach, jak wam dzień mija.
Przekazy pieniężne, które potem odbierałeś za pocztę.
O, mi tak średnio, nie wiem czemu.
Za twoje zakupy w sklepach internetowych.
Ale patrzcie na to, co ja mam.
Jakie przekazy?
Co?
Jakie zakupy?
Nie znam go.
Przeglądałam swoje zdjęcia i filmiki.
No nie znam. Li, la.
Internet Paweł.
Ja bym chciał Okalelo. Jeszcze tego nie ma.
Zwykłe.
Co to jest? Co to jest?
Robiłam na zamówienie tego, kto chciał zarobić.
Co? Nowe postacie dodali. Chyba.
Faceci pisali mi, jak mam wyglądać i co mam robić.
Mam tylko, że to jest Diamond. To jest seria jak Diamond.
Potem podawałam im ceny, a potem robiłam kilkanaście zdjęć.
Dobra, dajcie mi kurni, nie gadajcie.
Jedną fotkę jego sesji, czekaj na sesji.
Nie wiem, jak coś może mnie nie słuchać, bo właśnie leżę.
Potem czekałaś na zapłatę i dosyłałaś resztę zdjęć.
A potem po evencie możemy sobie zagrać w Rivals albo w Rivals, no.
A domyślasz się, czy może któryś z tych mężczyzn mógł wyrzucić?
Dawno nie graliśmy. A z Hubertem, jakbyście pytali, to nie wiadomo.
Był taki jeden.
Bo czasami gra, czasami nie gra, ale teraz się pół miesiąca nie widzieliśmy. W ogóle od nikogo nie odbiera z jego kolegów, czy nawet ode mnie.
A potem stwierdził, że wydał na mnie tyle kasy, to należy mu się coś więcej.
I próbowali mnie oszukać.
Tak.
Nawet na moim serwie.
Potem przez jakiś czas mnie stalkował, ale w końcu odpuścił. Domyślasz się, w jaki sposób doszli do domu?
I Nikodem już nie należy do naszego składu.
Chyba tak.
Więc Nikodem, jak to oglądasz, to jesteś debilem.
Jakiś nowy klient złożył zamówienie, zapłacił, a potem stwierdził, że
Bo Nikodem mi też próbował zabrać wszystko. Więc Nikodem, jesteś debilem i gnojem.
chce mi wysłać prezent.
Możecie mi to zbanować ten filmik, jak chcecie. Mam to już gdzieś.
Podałam mu
Wszystkie filmiki prawie zbanowane. Połowę zbanowanych. Mam wszystkie, które nagrałem, najlepsze. Z parkurami, wszystko.
Podać?
Zbanowane. Zablokowane. Bo nie mogę. Bo nie uprawnienia, kurna, nie mam.
Podejrzewasz, że ona
Bo kurna uprawnienia nie mam. No zabrakło uprawnienia, no kurna.
śledził cię aż do domu.
No zabrakło. No zabrakło. Uprawnień mi zabrakło. No kurna, uprawnień mi zabrakło.
Nie.
No kiedy będzie ten event?
Chciałam dać jej na urodziny.
No kiedy? Ej, miał być event! Czekajcie, bo ja coś muszę wyjść i wejść. Czekaj, ja chcę zobaczyć, kiedy będzie ten event. Tak jak będziecie, to nie...
No tak. Próbowałam ustalić adres IP urządzenia, z którego gwałciciel kontaktował się z poszkodowaną nastolatką.
Właśnie, jak widziałem, to są.
No ale niestety facet korzysta z połączeń szyfrowanych.
Bing, bing, bing.
Więc musimy dołączyć na... Jeszcze raz musimy dołączyć i pierwszy... A co jeśli będziemy od nowa zaś czekać? 45 minut. O, jaki debil ze mnie. Mam 100 bilionów. Aha, nie gadajcie, że koniec jest. Nie gadaj! Nie gadaj! Aha, czyli koniec. <laughs> Nie! Mateo będzie! Mateo! Mateo będzie! Nie wiem. O, kiedy... Nie! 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 Taco! No is everything! Where this is that? Nie no, fałszuję. Jest event! Niam, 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 niam. It's Niam, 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 niam. Ej, chyba będzie Mateo. Nie, że będzie, tylko chyba gadam. Dajcie kogoś dobrego. Mati. Ale może będzie Mateo. Zawsze kiedy takie coś było, to widziałem tylko Mateo. Widziałem, ale nigdy nie mogłem kupić, bo miałem za mało kasy, a teraz mam wystarczająco.
Cheese, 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 cheese.
Ja potem tak tutaj na Rechino Tostarino. Loki. No proszę, nie dałem Mateo. Kurna, dajcie Mateo.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Nie wiem, ja nie umiem angielskiego, więc nie przeczytam wam tego.
Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 it's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Dobra. Kurde, ja się tak stresuję tego. Ale event jest!
Cheese, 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 cheese. It's raining tacos.
Nuke! Nuke chyba. Będzie. Okej, będzie ten. Czekaj, będzie ten.
Cheese, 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 cheese.
Nie ma. Nie ma! Ej, nie mam go. Aha, bo musieli go wycofać, ale z czego nie kłamię, miałem. Nie wiem, sam. Ale dobra, ale o co chodzi? Nie mam go. Czekajcie. Nie, ja nie chcę odrodzenia. Nie, ja nie chcę, bo ja nie będę miał kasy. Ej, to nie ma. A miałem go. Ja w ogóle miałem więcej. Miałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mam teraz sześć? Nie wiem, kurna, jakieś 20 miałem ich. No, jakiś to. A kurna, widzieliście. Byłem tak słaby, a patrzcie na to. Juuu! A dalej jestem słaby, bo mam Spironiego Golubiego. Spironiego Golubiego. I ja cię sobie jaram. Ja się jaram. I taki potem najlepszy kurna brainrot dnia. Najlepszy kurna brainrot. Secret. Czyli Garam Maramar albo ten. I takie <laughs> 4 loki! Ja mam 10%, zaraz będę musiał iść naładować. Ale dobra, mam event, event. Najlepszy event. 4 loki zaś kurna. Dajcie tego neuk. Sigma Boy! Ej, Sigma Boy, ja sobie kupuję. Ja chcę Sigma Boy! Sigma Boy! Mama!
Sigma Boy.
Ten 4 loki, więc ja chcę mieć Sigma Boy dysku. Bo ja go nie miałem. Nie miałem Sigma Boy. Co? Dobra, Sigma Boy, kajty. Sprzedałem Sigma Boy. Kupiłem i sprzedałem. Dobra, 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 dobra. A właśnie miałem... Jeszcze boję, że oni zaś wejdą mi na serwer, bo ich nie zablokowałem. A nie chcę mi się już blokować. O co chodzi? O co chodzi? Kraby! Kraby!
Kraby! Kraby, i pierwszy raz to widzę. Pierwszy raz, ej, nie kłamię. No pierwszy raz to widzę. No pierwszy raz to widzę, nie kłamię. Krab. I sorry, i na tym kończymy. Do widzenia.